Sprawdzam, czy zostawicie łapkę w górę w dwie sekundy. Uwaga, jedna sekunda, dwie. Koniec. Czy udało ci się zostawić łapkę w górę? Napisz w komentarzu i posłuchajcie. Wczoraj wielu z was pisało mi, że prawdziwa twarz tego całego Hugi, Bugi, Wugi i tak dalej to jest twarz, no sami wiecie kogo, yy, pewnego youtubera i dla mnie to jest niezrozumiałe i wydaje mi się, że to nie jest moja twarz. Jeżeli się mylę, napiszcie w komentarzu o tym, ale no nie wiem, jak, no pokazałem teraz swoją twarz, nie no, moja twarz jest ładniutka, nie mówię, że tamta jest brzydka czy coś, tylko po prostu yy, chodzi mi o to, że jakim sposobem to mogłoby się wydarzyć. Jest jeszcze twarz osoby, z którą kiedyś nagrywałem. Jakim sposobem w ogóle? Nie ogarniam. Nie, to jest jakiś... Może mi się to śniło, może wczorajszy odcinek to był sen, po prostu nie wiem, jak to wytłumaczyć. W dzisiejszym odcinku postanowiłem, że wezmę sobie bardzo dużo jedzenia i będę próbował znaleźć jakieś jedzenie, na które zwabimy. Jedzenie, na które rzuci się ten cały Huggy Bugi, Play Poppy Time i dzięki temu będę mógł w następnym filmie, jak już dzisiaj odkryję to zwabienie jego, to w następnym filmie będę mógł go złapać w pułapkę. Pułapka, która oczywiście musi składać się z wody, no bo inaczej w czym ja go zamknę? Nie dam rady w kracie go przecież zamknąć. Woda, woda, woda. To jest największy sukces, yy, klucz, no ale najważniejsze też jedzenie. Mam nadzieję, że coś tutaj będzie, yy, że on o, będzie jakby, no będzie musiał jakby skłonić się na to jedzenie. Nie wiem, surowy krolik, surowa barani, królik, baranina, oko pająka, ziemniak i tak dalej. Dobrze, widzowie, fajnie też jest taki plus, bo odbudowałem sobie swój domek, bo wczoraj tu wysadziłem T N T, które mnie sporo uszkodziło i tak dalej. Idziemy teraz sprawdzić, czy on będzie tutaj na dole. Yy, kto nie oglądał poprzedniego filmu, polecam zobaczyć, ale po tym. Dobra, zanim jeszcze tam pójdę, yy, posłuchajcie, chyba tylko trzydzieści pięć procent, ja sobie sprawdziłem osób, które ogląda mnie, subskrybuje kanał, a reszta nie subskrybuje. Widzowie, jak mogę was prosić, zasubskrybujcie, zmieńmy te procenty. Każdego dnia będą teraz tutaj filmy, będę was informował na bieżąco, co się będzie działo. Tu macie czerwony przycisk do subskrypcji, warto subskrybować, bo jesteście na bieżąco i na sto pięćdziesiąt tysięcy, jak wbijemy sto pięćdziesiąt tysięcy, a mało brakuje, nagrywam odcinek z którymś z was, wpuszczę was na ten świat prawdopodobnie i będziecie mogli sobie ze mną zagrać, tylko subskrybenci i subskrybentki kanału, więc zachęcam do subskrypcji każdego z osobna. No, oprócz wody, T N T i tak dalej, no mam też mieczyk i złote jabłuszko. Dobra, trzymajcie kciuki, żebym dzisiaj nie padł ani nic, żeby mi się udało. Te rzeczy robię takie trumny i tak dalej strasznie so, są nadal. Fajnie by było w, za, o, tutaj, w tym go zamknąć. Wyobrażacie sobie Hugiego, Ługiego, Poppy Playtime'a w środku tej wody tam na dole? Przecież to by było genialne, niesamowite wręcz. Ja mam nadzieję, że ten odcinek będzie specjalny, bo ubrałem też specjalną koszulę Uda i, i czuję, że uda mi się po prostu yy, dzięki tej koszuli dzisiaj znaleźć zwabienie te, na tego całego Hugiego, Bugiego i tak dalej. Okej, widzowie, no i co? No schodzimy sobie na dół, posprawdzamy, jak to będzie. Gdyby co, też wbijajcie do mojego sklepu, warto kupić kubeczek, teraz jest limitowana edycja, już nigdy takich kubków nie będzie. Pierwszy link w opisie, możecie sobie zobaczyć, wchodząc na mój sklep, jak to wygląda wszystko. Warto zakupić właśnie teraz, bo jest limitowana edycja i do trzech losowych zamówień ja jadę wręczyć ten kubek osobiście.
I przez to jest okazja się ze mną spotkać. Nie tylko. Zrobić zdjęcie, pogadać. Tak. Dobra, widzowie, ja już prawie w tym jest. Ej, mam pomysł, jak już wjechać tu na grubo, to na grubo. Ej, chciałem tu wjechać. Kurde, nie da rady. Dobra, to zrobimy tak. I uwaga! No, je, płynę, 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 płynę. Ale nie ma go. To jest grane. A chciałem tu grubo. Co to był za wybuch? Nie! To nie! Znowu mi niszczy dom chyba! Nie, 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 tylko nie to, to by było najgorsze, co by mogło być. Jakie... Co za cwana bestia, on mnie przechytrzył chyba. Czy on wiedział, kiedy wy... Patrzył się na mnie, czekał aż wyjdę, żeby zacząć mi tutaj niszczyć. Nie, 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 ty najgorszy chuliganie jeden, nie pozwolę ci na to, skopię ci dupę. Czy... Eee, o kurde. Widzicie, teraz ma normalną twarz. Ile zniszczył znowu mojego biednego domku. Coś ty narobił. Ła, chudro jedna. Dobra, widzowie, uwaga. Cel namierzony i akcja! Poszło! Dostał, dostał! Odpaliłem go. Ale wygląda strasznie. Zgasł od razu nawet. Goni mnie, goni, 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 dobra. Góra, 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 góra. Okej, dobra. Spokojnie, spokojnie. Ja oczywiście nie będę stał cały czas w jednym miejscu. Dobrze. Widać, że ma problem, żeby się dostać. Nie myśli, nie myśli, to jest fajne. Jak on wygląda w ogóle strasznie. Ty, uszkodziłem mu chyba rękę, przebiłem mu ją. O ty, co jest? Dostał, jakim sposobem? Jakim sposobem? Nie, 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 nie. Jak to jest? Ła, ła, przestań, przestań. Jak on mnie sięgnął? Ktoś mi to wytłumaczy? To jest porąbane, porąbane, porąbane. Cyk, cyk, góra, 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 góra. Tak, udało się. O. Ej, co jest? Lecę w powietrze! Nie, nie, nie. Co on robi? Jakieś wyzwanie ukończyłem. Nie, nie przeżyję tego chyba, nie przeżyję. Łódka, łódka, łódka. O. Ej, co jest? Ja na jakimś bungee jestem, czy o co chodzi? Dobra. O, udało się, przestań. Co ty robisz? Nie, idzie tu, dawaj łódkę, dawaj łódkę szybko. A, woda, woda, cwaniaczku. No i co teraz zrobisz? Co teraz zrobić? Ściągnę dzisiaj z ciebie cały strój, wszystko ciebie z ciebie zdejmę. Dobra, muszę zacząć sprawdzać, widzowie, co by się nie działo, sprawdzamy. Czy on to... Trzymaj, pieczony kurczak. Nie, no znowu, przesada, za dużo już, za dużo. Oła, moje nogi, za dużo, nie, przestań. Czej, weźmie ten pieczony kurczak, czy nie? Zobaczymy. E, zaczął jeść to! I wyrzucił. Nie chcę. Eee, co jest grane? Oż ty jeden! Dobra, czekajcie, te testujemy dalej. Tu odkładamy i dajemy potrawkę mu z królika, sprawdzimy.
Ja pierdzielę, ale on jest jakiś inny, widzowie, on jest jakiś rupnięty. Czajcie, jak to jest możliwe, że ja... Dobra, nieważne. No masz potrawkę z królika, wyrzucamy kolejną jeszcze. Sprawdzamy, czy on to zobaczy? Nie chcę. <gasps> O nie! Gdzie? Dał sobie efekt! O kurde! Gdzie jest? Gdzie jest? Tam jest. Tam jest, tam jest, tam jest. Dobra, woda, woda, woda. Stopujemy, stopujemy, stopujemy. I tutaj, i tutaj, i tutaj. Tak, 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 tak. Dobra, góra, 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 góra. Ajajaj. Udało się. Dobrze, czyli wiemy, że nie leci na pe... <laughs> Ja to mówię nie leci, jak jakby jakaś kobieta normalnie leciała na hajs. Nie, nie o to chodzi oczywiście, widzowie. Ej, mam pomysł, mam pomysł. Nie, no ty sobie żartujesz po prostu. O! Czemu on do mnie wlatuje? No bez przesady, ile można, ile można takich rzeczy robić? Ja chcę testować, testować, czy on będzie mu, czy będzie mu smakowało. Przecież muszę w końcu coś znaleźć. Czekajcie, o. Nie, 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 nie. Zniszczył mi T N T. Oż ty cholero jedna. Dobra, zaraz mi się skończą budowle przecież, no. Nie ma już żadne, nie ma już żadnego latania. Koniec z tym unoszeniem. Ja testuję coś dalej. Uwaga, surowy schab, widzowie. Cyk, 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 cyk. <gasps> Ale mnie zląkł. Ej, widzicie to? Jak on się pali, to mu się tak głowa na czerwono podświetla. Co jest grane? On jest z jakiejś krainy ne- Netheru, czy co? Czyli testuję to, czy... Znaczy je to, czy co? Nie, znaczy ja to testuję, a nie on, sorry widzowie. Mam pomysł, papa, pa co robimy? Cyk! Woda! O, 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 ale zaczął zwiewać. Jak mu się w głowie... Ty, aż mu się w głowie po prostu zaczęło kręcić. Jakie mocne wi- Co? Coraz bardziej się chyba denerwuje. I to tak całkiem poważnie. No dobra, trudno, co, co zrobię, co zrobię, nic nie zrobię. Cyk, wybudowaliśmy sobie tutaj jakiś mościk, cyk, cyk. Widzowie, przygotujcie się, bo nadchodzi gruby kaliber. Zaraz to wszystko podpalimy, ale zanim jeszcze muszę sprawdzić, czy on... Ej, postawił to T N T, któremu ten... Chlebka, chlebka, trzymaj hugi, ługi, bugi, srugi. <laughs> O, wiesz sobie, tu sobie weź, tu. O, do wody, no chodź do wody, do wody, do wody i weź sobie wszystko, dawaj, zapraszam. Ej, nos mnie zaczął swędzić, to chyba jest jakiś znak. Nie, no przestań, przestań, ile tego będzie... Ile można tego ten, cały czas latać, ty przestań tych swoich mocy używać, to już jest przesada po prostu. Dobra, czego mu jeszcze nie dałem? Ziemniaka, aż mnie bierze na kichanie po prostu, widzowie. Czekajcie. Raz. Dwa. O, przepraszam. On chyba powoduje... Ej, co jest? Nie widzę nic! Nie, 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 nie. Gdzie je? Co jest? Poszedł stąd, poszedł stąd, wylewamy wodę. O, świat się znowu pojawił. O kurde. Czekajcie. O! Przepraszam.
Ja nie wiem. Ja nie wiem, co się dzieje. Ale już czuję się... E, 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 e. Zmieniła się pogoda. Czekajcie. Cyk, wyżej, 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 wyżej. Dobra. Okej. Teraz robimy... Nie! Wyrzuciłem! Ale dobra. Tak mi nic nie zrobi. Tak mi nic nie zrobi. Jestem przy wodzie. Zapraszam. No, cały czas przy... O ty! O ty, cwaniaczku, jak się wycwaniłeś. W taki sposób coś... Dobra, ja sobie idę do góry. Zobacz, ja sobie idę do góry. W wodzie jestem. No, dawaj. Dawaj, dawaj, zapraszam. Dobra, widzowie, patrzcie, nie dość, że pokażę wam yy, mózg, to jeszcze pokażę wam, w jaki sposób przeżyć. I bum! I od razu uciekamy, zostawiamy łódkę. Goni, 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 goni. Okej, czy dobrym pomysłem było... Ej, ja chyba spróbowałbym coś strasznego, widzowie. Nie wiem, czy to warto zaryzykować, czy nie, ale wszedłbym tam do niego, do tego jej kryjówki i za to, co on mi zrobił, porozwalał mu to wszystko. Albo nie, mam pomysł. My to wszystko zrobimy na, w następnym filmu, jak on, filmie, jak on przegnie. Teraz muszę znaleźć po prostu coś, na, na co go zwabimy. Oj, kurde, jest tutaj już, o kurde! Spierdzielam, spierdzielam. Ale dostałem. O, dobra, udało się, czekajcie. Dobra, testujemy kolejną rzecz, kolejną. Miejmy nadzieję, że na to się uda. Trzymaj! Oko pająka! Oko pająka jak najwięcej. To jest. Je sobie to. Kurde! Trzymaj więcej! Ej, jego tu bije, ale mnie nie atakuje! Przestał! Gdzie jest? Kto to i... On przez to zdjął cały strój! O kurde! Trzymaj więcej, trzymaj więcej, trzymaj więcej! Trzymaj więcej! Może jeszcze raz się ujawni, bo nie widzieliśmy z przodu. Ja! Widzowie! Rozumiecie to? Trzymaj więcej! Na to można go wabić! Jest wtedy dobry! Dzień zrobił nawet! O kurde! Ale... Czekaj, już, już jest wszystko git, czy nie? Patrzcie, chcesz więcej? Trzymaj, proszę, jasne. Widzowie, kto to był od pleców? Ktoś pomarańczowy, cza, pomarańczowy łeb miał chyba, albo pomarańczowy brzuch, nie wiem. Ja pierdzielę, co to było? O, a dobra, sorry, sorry, sorry. Już, już mu się odwidziało, to działa chyba na kilka sekund. Okej, ogarnęliśmy rzecz, jedzenie, na którą da się go zwabić. Tak więc, widzowie, w następnym filmie będę... Napiszcie w komentarzu, kto to był, ten zdjął strój cały. Ja pierdzielę, nie sądziłem, widzowie. Mocne, serio mocne. Widzowie, w następnym filmie będę próbował go złapać. Na te, ogarnę sobie jak najwięcej sfermentowanego oka pająka i Uszykuję pułapkę i tak dalej i złapiemy go. Musi być on zamknięty, wciąż mnie goni, to jest porąbane. Ja kończę ten filmik, wchodzę tutaj do wody, bo tu już za mną dalej po prostu nie wejdzie. Napiszcie w komentarzu, jaką pułapkę zrobić, czy akwarium, czy po prostu w wodzie ze szkła coś i po prostu to szkło... Ej, pa! Jaki cwana bestia, widzicie? Buduje, próbuje się do mnie budować. Dobra, tu jestem bezpieczny, bo po prostu jestem w wodzie. Zapraszam do sklepu, pierwszy link w opisie, obserwujcie mój Instagram. Teraz wam wyświetlam ostatnio, nie, już wyświetliłem ostatnio. Warto obserwować, bo zawsze pokazuję ostatnią obserwującą osobę. W ten sposób macie szansę, że pokażę wasz profil. Na, wbijcie, zaobserwujcie, link w opisie do Instagrama i tam popiszemy sobie, napiszcie mi, kto to po prostu jest. Ja się z wami już będę żegnał. Dziękuję za ten film. Widzimy się jutro. Subskrybujcie, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Nie może was przeminąć kolejny odcinek, bo być może ten cały Hugi Bugi Wugi, on jest kimś innym, on kogoś ukrywa, nie mam pojęcia. Zobaczymy, czy zdejmie kiedyś swoją twarz na dłużej, może coś się do mnie odezwie. Serio nie wiem, jestem z tym wszystkim zaskoczony. Co tu się odwala? Trzymajcie się, widzimy się już jutro. Na razie!